Siema, z tej strony Qbx, witam i zapraszam Was na kolejny odcinek mojej kariery z NBA 2K14. Jak w każdym odcinku mam dla Was dwa mecze. Pierwszy z nich zagramy przeciwko Toronto Raptors, gramy na wyjeździe w Toronto. Nasz bilans 27-25 jest, powiedzmy sobie, przeciętny. Nie mamy za bardzo szans na zajęcie pierwszego miejsca czy drugiego w konferencji wschodniej przed playoffami. O trzecie będziemy musieli walczyć, już jesteśmy bodajże nawet i trzy mecze za Washington Wizards i teraz starcie z rywalami, być może w nadchodzących playoffach, bo miejsce 4-5 w konferencji owocuje właśnie takim spotkaniem. Zobaczymy, jak to będzie. Przede wszystkim trzeba wygrać, przydałaby się jakaś fajna seria. Jesteśmy już w drugiej części sezonu. Jak widzieliście, ponad 50 meczów już rozegrane. Cały sezon trwa 82 spotkania, także niewiele tego już zostało. W klubie też już się nic nie zmieni, ponieważ jesteśmy po trade deadline, więc nie będzie żadnych transferów. Tutaj zobaczcie przechwyt, jedziemy z kontrą i alley-oop taki dość mizerny. No właśnie, dlaczego te alley-oopy są mizerne i będą mizerne? Ponieważ wrócił po kontuzji Luol Deng, Butler wyleciał z pierwszej piątki, a szkoda. Z Butlerem grało mi się świetnie, zresztą sami to widzieliście, mnóstwo alley-oopów, mnóstwo asyst w przypadku Butlera. Zapewniał mi naprawdę sporo frajdy, wam wydaje mi się też, zobaczymy, jak to będzie z Dengiem. Tutaj moja akcja indywidualna i pięknie to rozegrałem. Generalnie mecz, mogę powiedzieć, mi nie wyszedł. W tym momencie jest końcówka pierwszej połowy 47-47. Próbujemy zagrać pick and rolla z Boozerem. Trochę inaczej niż zwykle. Nie próbowałem w tym momencie uciekać w farbę. Udało się, jest asysta. Pierwsza połowa tego meczu zakończyła się wynikiem 49-50, także jak widzicie, niewiele się działo. Ja też za dużo punktów nie zdobyłem. Po tej przerwie na All-Star Weekend trochę mi się rozregulował celownik i trzeba było zacząć grać. Tak jak wcześniej, już grałem mniej indywidualnie i nie bardzo to chciało wychodzić, nie chcieli trafiać. Zarówno Derrick Rose w tym meczu miał fatalną skuteczność, tutaj kolejny pick and roll, tym razem z Noah, udany, kolejna asysta. To już akcja z trzeciej kwarty. Ja mam w tym momencie tylko 12 punktów, dawno tego nie było. Play zagrany na mnie, wychodzę za zasłony, trójka, no w końcu coś wpadło. Wpadła trójka, mam 15 punktów na koncie, ale to nie było to. To nie było ciągle to. Moi koledzy nie chcieli za bardzo grać tu Dunleavy. Nie wiem dlaczego oddał mi piłkę z powrotem. Po to mu podałem, żeby rzucał, żeby wchodził pod kosz. <laughs> Trzeba było dwa razy mu podać, jeszcze najlepiej powiedzieć, co ma zrobić. No w końcu rzucił tutaj ostatnie sekundy akcji. Wchodzę pod kosz i całe szczęście, że był faul, bo jakby nie było faulu, był błąd 24 sekund, 17 punktów, 7 asyst, ocena tylko B.
Tutaj mamy kolejną akcję, zaczynamy czwartą kwartę i chyba to jest moja najlepsza akcja w tym meczu, akcja 2+1. Zobaczcie, jak wyskoczyłem zaraz po podaniu od Luola Denga, macie to na powtórce, od razu ruch w stronę kosza, zgubiony obrońca jednym krokiem i proszę bardzo, jaki wsad. No, to naprawdę mi wyszło, oby coraz więcej było takich akcji. A tutaj zobaczcie już końcówka czwartej kwarty, minuta 40 do końca, my tracimy 12 punktów. No, potrzebowaliśmy cudu, potrzebowaliśmy rzutów Derricka Rose'a, najlepiej trójek, tym razem dwójka celna, w końcu on coś trafił, naprawdę fatalna jego skuteczność. 5 na 18 z gry w tym meczu na ten moment. Co ja mogę powiedzieć o czymś takim? No zdecydowanie przegraliśmy, wydaje mi się, przez niego i tutaj ostatnia akcja meczu, podanie do Snella, asysta zapewniająca mi double-double w tym meczu. Ja też się specjalnie nie popisałem. 106 do 97. Tak kończymy ten mecz. 24 punkty, 10 asyst. Ocena tylko B+ i to jestem sam sobie winien ze względu na straty, na słabą grę w obronie. A ja byłem tak zdegustowany naszą postawą w tym meczu, zdegustowany postawą Derricka Rose'a, też moją momentami, że w kolejnym postanowiłem wziąć na swoje barki całą drużynę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. 36-17, taki jest bilans naszego kolejnego rywala, czyli Denver Nuggets. Imponujący, prawda? Druga drużyna zachodu, kto by pomyślał, no ale tak to wygląda w tej grze. A to, jak zacząłem ten mecz, to jest mała zapowiedź tego, co się będzie działo od razu niemal po 7 sekundach akcji. Rzut z pół dystansu, chociaż szkoda, że to nie była trójka, ale nieważne. A+, pierwsze punkty i zaczynamy zabawę. Zgubiony obrońca i kolejne moje punkty. 4 na 4 drużyny. Tym razem Denver w ataku, Lawson mija obrońcę, był tam jeszcze Derrick Rose i udało mu się go dobrze obronić. Ja zbieram piłkę i uruchamiamy kontratak. Piłka do Derricka Rose'a, mam tu sporo miejsca i David West mnie kryje. To trzeba będzie wykorzystać. Kolejna zmiana krycia i kolejny zawodnik, który nie nadąży za mną na nogach. Jest faul, niestety nie ma akcji 2+1, ale rzuty osobiste to jest pewniak. Dla mnie już 6 punktów na moim koncie i my gramy dalej. Tym razem pierwsza asysta Deng. Czaił się, czaił na wyjście za tego obrońcy. W końcu się tak przyczaił, że dostał tą piłkę. Mam pierwszą asystę na moim koncie, a my jesteśmy już w drugiej kwarcie. Kolejna indywidualna akcja i zobaczcie, jak ładnie ścina Noah pod kosz. West był za bardzo zaaferowany podwajaniem mnie. I dobrze. I dobrze, dzięki temu mamy kolejne punkty, ale co z tego, jak i tak przegrywamy w tym momencie 7 punktami, ale po mojej trójce kolejnej już tylko 4. Trzeba było wziąć się do roboty i to zamierzałem zrobić. Tutaj kolejna moja akcja. Przy piłce Noah, oddanie do mnie, mnóstwo miejsca za linią rzutów 3-punktowych i kolejna trójka. Mogłem zrobić pół kroku do linii, ale byłem w takiej formie rzutowej w tym meczu, że to po prostu musiało wpaść. Tutaj kolejna akcja w obronie, Lawson zatrzymany, oddaje do Arizy. Co robi Ariza?
W Denver to jest zagadka, David West to też swoją drogą. No ale to nie jest ważne, kontra i kolejna akcja w tym meczu, akcja 2+1. Oj, brałem sporo odpowiedzialności na swoje barki w pierwszej połowie tego meczu. Zobaczcie, już mam 19 punktów, ale ten rzut fatalny, zablokowany, ale udało się uratować tą piłkę. Chociaż mamy mało czasu na oddanie rzutu, 4, 3, 2 sekundy i oddanie ponownie do mnie. Słaby rzut z obrońcą na twarzy, ale celny. Te trójki zabójcze i do przerwy 52-50 dla Denver Nuggets. Moja postawa niesamowita, 22 punkty w pierwszej połowie. No, jakby tak było w drugiej, rekord punktowy, 44 punkty. Dałoby się pobić. Dotychczasowy mój rekord wynosi 43, więc matematycznie wszystko jest możliwe. Tutaj kolejna akcja wspaniała moim zdaniem. I kolejna 2+1, to nie może nudzić. Nie ma niestety w tych meczach zbyt dużo alley-oopów. Ten, który widzieliście, no nie był zbyt efektowny. No ale tak już jest, jak Butler nie będzie grał w pierwszej piątce, to będą bardzo nudne mecze, bardzo nudne playoffy. Chociaż czy takie akcje są nudne, to wspaniałe podanie kozłem do Noah. No nie wydaje mi się. Tutaj kolejna próba zagrania pick and rolla, Boozer. Ale nic z tego, Luol Deng niepilnowany, świetnie go zauważyłem, kolejna asysta, więc nie tylko rzucałem. Mam w tym momencie 25 punktów, 4 asysty i kryje mnie David West. On nie nadąży za mną! Tak jest. Zabójczy crossover i piękny wsad jako bonus. Tak się właśnie gra, kiedy kryje was gość, który nie nadąży za wami na nogach, a tu spread one for first. Najprostsza, najpiękniejsza zagrywka Chicago Bulls. Bez komentarza. To wygląda jak zabawa w piaskownicy, takie to proste. Tutaj kolejna próba zagrania pick and rolla z Noah. Udane podanie, chociaż bardzo blisko było przechwytu. No ale na szczęście wyszło 72, 72, 30 już punktów na moim koncie, 5 asyst, 3 zbiórki, tych asyst trochę mało, ale ja chciałem ten mecz przede wszystkim wygrać. Kolejne punkty, tym razem po playsie zagranym na mnie, to już też widzieliście nie raz, nie dwa. 32 punkty na moim koncie, szybka izolacja, znowu sobie pokozujemy. Będziemy się bawić. Ło, aż się wywalił mój obrońca, oddanie do Jamesa, trójka. No i niestety pudło, to była ostatnia akcja trzeciej kwarty. A my jesteśmy już w czwartej kwarcie, pierwsza akcja i od razu quick triple Heinrich i celnie. Kolejna asysta na moim koncie. Miałem grać przede wszystkim na siebie, miałem zdobywać punkty, ale te asysty też jakoś się pojawiały. 7 asyst i to asysta numer 8, chociaż sam bym tego jako asystę nie zaliczył. Podanie do Butlera. Tutaj kolejna akcja pick and roll z Noah. Jest sporo miejsca, jest Butler niepilnowany i dlaczego on nie rzuca?
No, stracił pewność siebie po powrocie Denga. Tutaj trochę zabawy z piłką i fatalna ta akcja, fatalna, no ale co z tego, jak i tak wychodzi mi w tym meczu. Wszystko, akcja 2 plus 1, 35 punktów na moim koncie i znowu West mnie kryje. Wiecie, jak to się musi skończyć. Pięknie, po prostu pięknie wsad jedną ręką nad Westem. No niesamowita, jeszcze przecież zdążył nawet z obroną. Świetna akcja, tutaj kolejna. Wszystko mi wychodziło, wszystko po prostu mi wychodziło w tym meczu. 39 punktów, 8 asyst, a jeszcze 7 minut do końca. Strach pomyśleć, gdzie się zatrzymam. Podanie do Rose'a. Asysta numer 9. I spójrzcie na to, 43 punkty, rekord punktów wyrównany i moja ulubiona akcja, czyli wybicie z autu, zgubiłem krycie i mamy rekord, 45 punktów na moim koncie, rekord kariery. A to jeszcze nie koniec, jeszcze dużo czasu przed nami, podanie do Boozera, mamy double-double, chociaż czy nazwanie 45-punktowej zdobyczy i 10 asyst double-double nie jest zbyt skromne? No chyba trochę jest, bo tu punkt numer 47, a my prowadzimy w tym momencie 9 punktami, a to już jest ostatnia akcja meczu. Zwycięstwo mamy w kieszeni. 9 punktów przewagi, 47 punktów na moim koncie i akcja 2 plus 1, 49 punktów na moim koncie. Jeszcze będzie szansa, żeby zdobyć punkt 50 z linii rzutów wolnych. Czy to się uda? Tak jest. Rekord kariery, okrągły rekord kariery. 50 punktów, fenomenalny mecz, 11 asyst, 4 zbiórki. Pięknie, po prostu pięknie zemściłem się za ten nieudany mecz z Toronto. I co? I widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało i z chęcią zobaczycie kolejny odcinek. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć!
50 points. What a night you had. Would you agree that you put the team on your shoulders and just willed them to win with the way you were scoring?
<laughs> I wouldn't say that, nah, man. If anything, the team was carrying me by setting me up again and again each trip down the floor. I think the guys knew that I had the hot hand, so they made a point to try and spring me for an open look or get me the ball when I cut. This is a team game, and I know I don't even score half of my points without the help I got from my teammates. Best group of guys in the world, man.